He's in cardiac arrest. Get the paddles.
Wstrzymanie akcji serca. Defibrylator.
Crash cart's primed.
Elektrody przygotowane.
Charge.
Naładować.
200.
200.
Ready.
Gotowe.
Clear.
He's still flatlining, Doctor.
Brak reakcji.
300.
300.
Charge.
Naładować.
Ready.
Gotowe.
Clear.
Odsunąć się.
We're losing him.
Tracimy go.
Adrenaline, quickly.
Adrenalina, szybko.
Standing by with the epinephrine.
Epinefryna przygotowana.
1 mil.
1 mililitr.
All right. Adrenaline hit.
Wkłuwam za 3, 2.
3, 2. Wait!
Czekaj.
What happened?
Co się stało?
Why are you all looking at me?
Czemu na mnie patrzycie?
Is everything okay?
Wszystko w porządku?
Spontaneous hemorrhage.
Wylew krwi do mózgu, zatrzymanie akcji serca.
Inexplicable heart failure. Look, Matt, I took all the precautions.
To nie powinno było się wydarzyć.
This should not have happened.
Looks like it didn't.
I jakby się nie wydarzyło.
You sure he's okay?
Na pewno z nim dobrze?
Better than okay.
Nawet świetnie.
Now he's as good as new.
Mr. Prager, if it's all right with you, I'd like to go now.
Panie Preger, mogę już iść?
You sure? Thank you.
Czujesz się na siłach? Zajrzę do laboratorium, a potem pojadę do domu nakarmić rybki.
I have to check in at the lab and then go home and feed my fish. Life stuff.
Obowiązki.
Alan, what happened in there was truly remarkable.
Tam w środku stało się coś niezwykłego.
We may need you to come back to the central lab for more tests.
Musimy zrobić więcej badań.
Oh, no.
Nie chcę.
No more tests.
There's a chance it might happen again.
A jeśli to się powtórzy?
I think I'll be fine.
Dam sobie radę.
I'm going to go now.
Pójdę już.
I'll walk you back.
Odprowadzę cię.
Thank you.
Dziękuję.
You're saying his brain and heart repaired themselves?
Jego mózg i serce same się naprawiły?
<laughs> How's that possible?
To niemożliwe.
It isn't.
Możliwe.
But nothing associated with Mr.
On ma niezwykłe właściwości.
Tremblay is.
So tell me more about your wheat experiments.
Opowiedz o tych eksperymentach z pszenicą.
Oh, like you said, it's just a dream.
To tylko marzenie.
You know, when I was a grad student, I always thought I'd go into medicine like my dad.
Kiedyś chciałem studiować medycynę, tak jak mój tata.
Sometimes I wonder.
Czasami się zastanawiam,
The road not taken.
co by było gdyby?
Yeah, something like that.
Coś w tym rodzaju.
You really think you can make this world a better place, don't you?
Naprawdę uważasz, że dzięki tobie świat stanie się lepszy?
Yes, I do, Peter.
Wierzę w to.
I really believe I can.
Hang in there.
Nie poddawaj się.
Mr. Axon, Peter, you've been to South America recently.
Panie Axon, Peter, byłeś ostatnio w Ameryce Południowej?
Yeah, I have.
Tak.
This is amazing.
Niesamowite.
You have to see a doctor.
Musisz iść do lekarza.
Right away.
Jak najszybciej.
What are you talking about?
Dlaczego?
It's a parasite.
Złapałeś jakiegoś pasożyta.
You picked up a parasite.
How do you know that?
Skąd wiesz?
It told me.
Powiedział mi.
Parasite told me.
Ten pasożyt mi powiedział.
Case log update. Dr. Hendricks makes quite a persuasive case that Alan Tremblay has the ability to manipulate and change the physical structure of his own body.
Dr Hendricks uważa, że Alan Tremblay potrafi zmieniać fizyczną strukturę własnego organizmu.
The full extent of his abilities is still unknown.
Nadal nie znamy pełnego zakresu jego niezwykłych zdolności.
Prager out.
Oh, hello, lady.
Cześć, Biedronko.
Keep away those nasty aphids.
Zjadaj te paskudne mszyce.
Entamoeba histolytica
Pełzak czerwonki.
amoebae that attack the colon and liver.
Ameba, która atakuje okrężnicę i wątrobę. Dość zjadliwa.
Quite virulent, in fact.
Terrific.
Wspaniale.
Do you know, he's really tapped into something special.
Jest niesamowity.
It took Anton a full blood workup to find out I had a parasite, and he knew it just from touching my hand.
Dotknął mojej ręki i wiedział, że mam pasożyta.
You're saying he can communicate with animal and human cells.
Potrafi porozumiewać się ze zwierzętami i ludzkimi komórkami, tak jak kosmici porozumiewali się z
Absolutely, just the way the aliens communicated with him.
And that means he can cause change in living organisms.
nim. I potrafi dokonywać zmian w organizmach?
Well, he repaired his heart.
Naprawił własne serce.
I mean, I think we ought to bring him in for more tests.
Potrzebne są dalsze badania.
Hang on.
Musisz przystopować.
You gotta take it easy.
I'm fine. Anton gave me antibiotics.
Czuję się dobrze.
Okay, but first sign anything weird, you're in quarantine.
Przy pierwszych objawach zarządzam kwarantannę. Jasne.
Mr. Prager.
Panie Prager?
Before you send me to the principal's office, we're almost finished.
Bez nerwów, prawie skończyliśmy. Nic tu nie ma.
There's nothing here.
Oh, there's got to be something.
Musi coś być.
Oh my.
Mój Boże.
The hell is that?
Co to?
LQ'd know for sure, but I'd say it started out as a ladybug.
Kiedyś to chyba była biedronka.
And it ended up as an extra for Naked Lunch.
A teraz biedrona. Możemy ją zabrać?
You mind if we take this off your hands?
No, be my guest.
Proszę.
Pete, would you do the honors?
Weźmiesz to?
Security, yeah, I want lab 173 sealed.
Ochrona? Proszę zamknąć laboratorium numer 173.
Nobody goes in but me.
Wstęp będę miała tylko ja.
No, Mr. Tremblay no longer works here.
Pan Tremblay już tu nie pracuje.
Oh, hang on. Man's having some problems, but that's no reason to can him.
Ma kłopoty, ale to nie powód, by go wyrzucać.
This is my division, and I will run it however I see fit.
Ja tu decyduję. Żegnam panów.
I would like both of you out of here now.
Yes, yes.
Tak.
I understand.
Rozumiem.
Gee, too bad it died on us. Would have made one hell of a conversation piece.
Szkoda, że padła. Ciekawy okaz.
You still will. Any idea what killed it?
Co ją zabiło?
There's no reason why it was alive in the first place.
Nie wiem, czemu w ogóle żyła.
What do you mean?
Jak to?
Well, here. You see these?
Widzisz to?
Spiracles.
To tchawki, które mają dostarczać owadowi powietrze.
They're supposed to circulate air through the body via the trachea, but most of them are dead ends.
Ale większość prowadzi donikąd.
They're not even connected to anything. And look.
Spójrz tu.
Here. You see this? The food comes in okay, but there's no connection between the midgut and the hindgut.
Pokarm może być pobierany, ale nie ma połączenia między jelitem środkowym a tylnym.
Like, it doesn't come out anywhere.
Well, how'd it grow to this size?
Skąd ten rozmiar?
You ask me, it looks like the cell's been magnified.
Wygląda na to, że komórki zostały powiększone, a ta dziwna budowa?
What about the mutations and growths?
Well, it's like this insect has been taken apart and then reassembled all wrong.
Owad został rozłożony na czynniki pierwsze, a potem byle jak złożony.
Mr. Tremblay, I'm afraid you're not allowed inside.
Panie Tremblay, nie może pan wejść.
What are you talking about? I work here.
Pracuję tu.
Not according to Miss Whitney.
Pani Whitney twierdzi, że już nie.
You can't do this!
Nie wolno wam.
Let me in!
I'll have to ask you to leave the premises, sir.
Wpuść mnie. Proszę stąd wyjść.
No!
Nie.
Mr. Tremblay!
Panie Tremblay.
Don't make me call the police.
Bo wezwę policję.
No, of course not.
Proszę tego nie robić.
Thank you.
Dziękuję.
Mr. Prager, back so soon.
Panie Prager, szybko pan wrócił.
Yes.
Muszę porozmawiać z panią Whitney.
I need to see Ms. Whitney again. Sure, I'll take you out. No, that's okay.
Zaprowadzę pana. Nie trzeba.
I can find my way.
Sam trafię.
Don't touch those!
Nie dotykaj.
I thought I